Witam Cię. Ja nazywam się Malwina Stach, jestem psychologiem i między innymi nauczycielem świadomego śnienia z perspektywy terapeutycznej. I w tym roku zapraszam Cię bardzo serdecznie na festiwal Dreamersland, gdzie już 10 lipca o godzinie 18 w namiocie wyrazu, będzie to pełnia księżyca, poprowadzę dla Was wykład i proces, w którym będziemy stawać do swoich marzeń. Na drodze do naszych marzeń często mamy różnego rodzaju nieświadome przekonania, wierzenia, blokady, których często nie widzimy. W tym procesie, który dla Was poprowadzę, w którym będę Wam towarzyszyć, będziemy mogli pooglądać, co tam w nas w środku drzemie, co powoduje, że gdzieś albo nie mamy energii, albo wiary, albo zasobów, żeby stanąć do tych marzeń. Dodatkowo w tym roku Dreamersland gwarantuje dwie nagrody, 20 tysięcy i 40 tysięcy złotych dla marzycieli, którzy zgłoszą swoje marzenie. Więc jeżeli potrzebujesz wsparcia w spełnieniu tego, co Twoje serce pragnie, co drzemie w Twojej duszy, to zapraszam Cię do zgłoszenia swojego marzenia. I ja będę Cię również w czwartek podczas procesu świadomego śnienia i naszej zabawy z percepcją rzeczywistości w tym wszystkim wspierać. Do zobaczenia.